Kolejny gołąb, którego chcę przedstawić, jest to no 50 na 50, to może być i samczyk, i samiczka, ale te gołębie akurat wychodzą takie troszeczkę mniejsze niż mi tu tak trudno mi określić. Może to być samczyk, ale tak naprawdę no nie daję gwarancji. Gołąb pochodzi ze sparowania gołąb od, mam samczyka od wnuka gołębia Romario. Jest to półbrat samicy, która została trzecim asem na wspólnym gołębniku Balkanic Fair Play i drugie półrodzeństwo do ojca było szóste w superfinale na Krakusie z 625 km. Gołąb pochodzi od Jurka Drzazgi, którego bardzo serdecznie pozdrawiam. Bardzo dobre połączenie. Są tam gołębie od Gregora Frohlingera. Są to te gołębie, które dały w połączeniu też na gołębie Halmana, dały Tomasa 6 i jeżeli tam się ktoś zagłębi, to właśnie tam jest ten Józef, gołąb, który właśnie jest dziadkiem Tomasa 6. Tu w tym rodowodzie też ten gołąb widnieje, wybitne pochodzenie, jeżeli chodzi o górę, gołębie Frohlingera razy Halmany. Jeżeli chodzi o dół, to myślę, że absolutnie bardzo, bardzo topowe gołębie, bo mama pochodzi ze sparowania gołąb, który zdobył pierwsze miejsce w finale na Zagrzebiu, Zagrzeb King. Jest to gołąb oryginalny od Halmana, także myślę, że tutaj Halman chyba nie wymaga dodatkowo, żeby o nim mówić. Są to jedne z najlepszych gołębi, jakie są lotowane na wspólnych gołębnikach, osiągają dużo czołowych miejsc, wygrywają takie gołębniki, nawet te najbardziej prestiżowe typu Algarve Golden Race czy Victoria Falls. Kilka takich zwycięstw było już. Czy tam jest na koncie gołębi z linii Halmana. Jeżeli chodzi o babcię tej samicy od strony mamy, jest to, myślę, że jeden z najlepszych polskich gołębi, jaki był lotowany na wspólnym gołębniku. Jest to samiczka od Patryka i Michała Wróbla Jana, która zdobyła trzecie miejsce w finale na Victoria Falls. Myślę, że absolutnie topowy wynik. Myślę, no chyba nie było lepszego, jeżeli chodzi o finały. Także myślę, że pochodzenie absolutnie wyjątkowe. Na mamę tego gołębia mam certyfikat DNA, także jest to DNA, jest to pewne, że gołąb Zagrzeb King i Jana są dziadkiem i babcią tego gołębia. Także na pewno gołąb godny polecenia. Tak wygląda. Taki nie za duży samczyk chyba będzie, bo one takie wychodzą. Takie skrzydełko. Jeżeli chodzi o pochodzenie tego gołębia, absolutnie same topowe gołębie. Polecam serdecznie. Gołąb o wybitnym pochodzeniu, jeżeli chodzi o wspólne gołębniki.